Muzeum Zabawek w Kudowie Zdroju obchodzi dziś wyjątkowy jubileusz. Dokładnie 20 lat temu ta niezwykła pod każdym względem instytucja rozpoczęła swoją działalność, by uczyć, bawić i opowiadać ciekawe historie, a wszystko w oparciu o zabawki.
Jej, tak, 20 lat, aż trudno uwierzyć. 22 grudnia 2002 roku otworzyliśmy sobie muzeum w domu Funduszu Wczasów Pracowniczych Bajka w Kudowie Zdroju. No, różne koleje losu nas spotykały, ale wyobraźcie sobie Państwo, minęło 20 lat błyskawicznie. No i jesteśmy już w innym miejscu, pod innym adresem, mamy wiele możliwości, mamy przepiękne zbiory, które cały czas się powiększają, no i w perspektywie rozbudowę.
Muzeum Zabawek to miejsce wyjątkowe. Jesteśmy dumni, że właśnie w Kudowie Zdroju pani Maryla Ozierańska z takim zapałem, z taką pasją prowadzi to muzeum. My wszyscy pamiętamy czasy, 2002 rok, kiedy powstało Muzeum Zabawek i niezłomność pani Maryli, która przynosiła z jednego obiektu do drugiego. W każdym obiekcie, w którym zaczynała działalność, zawsze było coś do zrobienia. Albo trzeba było przyciąć drzewo, albo zamontować tablicę, albo kolejna wymiana drzwi, okien, więc cały czas to było coś, gdzie trzymaliśmy rękę na pulsie. Wiedzieliśmy, co się dzieje. Pani Maryla zawsze chętnie przychodziła do nas, prosiła o wykonanie różnych prac, więc ta współpraca cały czas się układała. Układa się od 20 lat i możemy być dumni z tego, że Muzeum Zabawek pięknieje, a jego zbiory rosną nawet nie z roku na rok, tylko z miesiąca na miesiąc.
W czasie spotkania z okazji jubileuszu założycielki muzeum opowiadały o jego początkach i zbiorach, jakie posiadają. Anegdoty i historie opowiadali także goście, którzy od początku wspierali działalność instytucji.
Jak powstało muzeum, powstało w sąsiedztwie naszej restauracji, więc Marylka, wtedy żeśmy się poznali, poustawiała pełne figurki przed Muzeum Minerałów, kopała je przy budynku taki klomb i była to wiewiórka, była tam jeszcze jakaś jedna rzecz i pewnego razu patrzymy, że komuś spodobała się po prostu jedna figurka i wyrwał tą figurkę i zaczął z nią uciekać. Zrobił się raban, więc ja w te pędy popędziłem. Dogoniliśmy go oczywiście, zabraliśmy tą figurkę, więc to było takie anegdota, śmieszna rzecz, którą z Muzeum Zabawek ktoś chciał na pamiątkę sobie zabrać, nie? Ale niestety się nie udało.
Bardzo dużo bym miała tych zabawnych historii, dlatego że jestem przewodnikiem sudeckim, więc bywam tu dosyć często.
No i staram się przede wszystkim grupom wytłumaczyć, że to nie tylko zabawa, ale też, że to coś uczy. A z tych ciekawych historii takich, no rzeczywiście ja jak przychodzę z grupami, to czasami uwielbiam tutaj gdzieś przy którejś zaśpiewać. Od Pszczółki Mai poprzez Czterech Pancernych i Psa. No uwielbiałam ten film. Ja wiem, że on może dzisiaj nie jest poprawny politycznie, ale wychowałam się. Pewnie ty też się wychowałaś na tym filmie, więc deszcze niespokojne od razu mi się nasuwają, kiedy tylko przy tych zabawkach staję, gdzie widzę dziewczynę ubraną w żołnierski mundur, po to, żeby dzieci, czy nawet starsi, spojrzeli trochę inaczej na te zabawki. Nie tylko jako na eksponat, ale jako na to, co no, wpływało na ich życie i myślę, że nadal wpływa, bo to, że my już się nim nie bawimy, ale uwielbiamy okres świąteczny, kiedy możemy kupić zabawki i kupujemy podług siebie dla naszych dzieci i wnuków.
Ja myślę, że nie tylko zabawnego, ale i wesołego, podkreślającego ogromną pracę, jaką wykonano. I opowiem takie zdarzenie po przeprowadzce do trzeciego miejsca już, bo wędrowało to muzeum i po tej przeprowadzce przyszła Maryla Ozierańska i mówi: panie burmistrzu, mam tablicę, chciałabym po prostu zaprosić do tego muzeum. Gdzie ją, tą tablicę mogę postawić? A ja mówię do niej: Maryla, postaw gdzie chcesz.
I co się okazało?
I okazało się, że tam nie mogła ta tablica <laughs> stać.
Zacznę od tego, że kiedy Maryla zwróciła się kiedyś tam o promocję, o pomoc, byłem sceptycznie nastawiony do tego Muzeum Zabawki w dorosłym życiu. No nikt nie przyjdzie do takiego muzeum, ale z czasem, kiedy zobaczyłem, jak oprowadza z pasją, bo każda zabawka ma historię przede wszystkim w tym muzeum. Także zmieniłem sposób myślenia. No i rzeczywiście stało się kiedyś tak, że z okazji 110-lecia Misia Pluszowego Maryla zadzwoniła, mówi: słuchaj, masz pół godziny czy godzinę czasu, przyjeżdża telewizja, mamy zrobić reportaż o misiu. I pan, nie pamiętam już nazwiska, ale bardzo taki znany reporter z naszej telewizji dolnośląskiej, wymieniany dzisiaj tutaj z imienia i nazwiska. No, nie zapomnę tego, jak tutaj ustawiał wszystko, jak dyrygował tym wszystkim. Tak, nie tak, trzeba było powtarzać, śpiewać piosenki. Załatwiliśmy jeszcze właśnie tutaj miejscową kapelę z kosmicznej, żeby odśpiewała najbardziej znaną polską piosenką Biały Miś. I naprawdę no, bardzo wszystkim się to podobało. Myślę, Maryli tak samo, a dzieci były wręcz zachwycone.
Muzeum Zabawek to żywa kolekcja, która stale się rozwija. Życzymy właścicielom nieustającej pasji do tego, co robią i dalszego rozwoju tego unikatowego miejsca.